Hej, hej i witam Was serdecznie we vlogu do kawy, którego zapewne oglądacie w niedzielę, bo tak planuję mniej więcej go wypuścić. Oczywiście o ile będzie dobrze internet działał i o ile będzie YouTube y, dobrze przetwarzał. E, także ukaże się ten vlog w niedzielę. Dzisiaj mamy w czwar- w czwartek. <laughs> Dzisiaj mamy czwartek. Ja nagrywam w środku tygodnia praktycznie, e, co się rzadko zdarza, dlatego że ja przeważnie vlogi nagrywam w sobotę, w niedzielę. E, oczywiście wyjątek stanowią vlogmasy, gdzie przez dwadzieścia cztery dni nagrywam każdego dnia. A w tym tygodniu, o dziwo, udało mi się nagrać trzy filmiki tematyczne od każdego dnia. Poniedziałek, wtorek, środa nagrywałam i czwartek dzisiaj nagrywam takiego vloga do kawy właśnie na niedzielę. A to tylko z tego powodu, że mm, u nas we firmie y, kończymy w tym tygodniu wcześniej i skorzystałam z okazji, żeby nadrobić właśnie filmowe y, nagrywania zaległości, stąd y, wszystkie filmiki tematyczne ukażą się po tym vlogu y, i nie wiem, czy wszystkie rzucę w, w przyszłym tygodniu, to zależy, jak mi się tam uda y, właśnie je wszystkie zmontować. Y, także na pewno będą dwo, dwa hole i jedno otwarcie y, pudełeczka bardzo ciekawego. I tu tak się patrzę, dlatego że e, moje koty, znaczy moje koty, mój kot jest na zewnątrz, a nigdy nie jestem pewna, czy to jest mój kot, bo y, mamy Dextera, bardzo czarnego kota, a tutaj przychodzi do nas taki kot, którego, y, który atakuje nasze koty i dlatego muszę się porządnie przypatrzyć, czy to, czy to aby na pewno jest kot, yy, nasz kot, bo kiedyś wpuściłam obcego kota do domu, wroga naszych kotów, tak, <laughs> bo się pomyliłam, no. Także dlatego tak zerkam, a naprzeciwko mam okno. Yy, I tak, jest godzina pierwsza piętnaście, nagrywam vloga i jestem już po drobnych zakupach. Powiem Wam także od wczoraj, nie wiem, czy słychać po moim głosie, czy nie, ale jestem, zaczy, zaczynam być taka zaziębiona. Po prostu yy, zaczynam boleć trochę zatoki yy, i mam zatkany nos i gdzieś tam gardło pobolewa. Także z tej okazji kupiłam sobie o, <laughs> organiczne cytryny, miód, imbir i będę dzisiaj robiła taki domowy lek na odporność, żeby zwiększyć swoją odporność, dlatego że wiadomo, przy przeziębieniu ta odporność nam spada. Także zabieram się za przygotowanie tego naturalnego syropu na odporność i oczywiście przepisem podzielę się z Wami. I tak, cytrynka już mi się parzy we wrzątku. Tutaj mam miód i oczywiście imbir, którego dokładnie umyłam. Będę wykorzystywała tylko kawałek, bo tutaj jest cała reszta. Cała reszta wykorzystam na co innego.
A ty tego nie będziesz obierała?
Nie będę obierała, dlatego że właśnie, Dominiczko, w oryginalnym przepisie było, żeby zetrzeć imbir ze skórką, więc trzymam się Przepisu.
A, bo mnie zastanawia, bo ja gdzieś widziałam takiego haka, że można podobno obierać łyżką. Tak skrobać i to podobno ładnie schodzi.
No to może wykorzystamy do napoju takiego chłodnego. Mamy tu cytryny, ale może wykorzystamy, dlatego że patrz, mamy tu cytrynę, mam tu ten imbir i może jakiś yy, napój odchudzający sobie zrobimy.
No, ja nie wiem, czy to działa właśnie, może.
<laughs> Okej, ale dobra, wracam do przepisu. E, tak, opowiedziałam, dobra, o wszystkim powiedziałam, tylko jeszcze pragnę zaznaczyć, że właśnie oryginalny przepis y, wzięłam z YouTube'a i to są chyba przepisy Joli. Pierwszy raz byłam na jej kanale i w ogóle ogólnie szukałam jakiegoś właśnie naturalnego leku na odporność i jej przepis wyskoczył mi jako pierwszy. No i co? I zabieram się do roboty teraz. Mam przygotowany właśnie na ten syrop ten słoik z ostatniej mojej wyprawy do Ikea, który zakupiłam, który de facto miał być na samą cytrynę w plasterkach, no ale teraz go wykorzystam właśnie na yy, ten syrop. I tak, kładziemy sobie cytrynki na spód oczywiście i troszkę imbiru i trochę miodu. I powiem Wam tak, że w przepisie jest sto dwadzieścia pięć mililitrów albo gram tego miodu. Ja tak na oko dam, bo wyliczyłam, że mniej więcej niecała połowa, niecałą połowę muszę zużyć właśnie do tego syropu. Także ja sobie tak podzielę, tak żeby ta połówka została mi w, w tym opakowaniu. No i na przemian jedziemy. A może trochę więcej tego imbiru, bo widzę, że o, o, jeszcze jakaś pesteczka. Hej, pestka. Dobra. A w zasadzie nie wiem, dlaczego tak na przemian trzeba yy, wkładać, jak i tak za chwilę. O, zapomniałam miodu. Ja i tak za chwilę będziemy mieszać. Ale pięknie pachnie, mówię Wam. Jak mam zatkany nos, ale docierają. Nie, nie czuję tak zapachów za bardzo, ale cytryna jest tak intensywna, że porządnie uderza mi po nozdrzach. No imbir też w zasadzie. Okej. No wyszedł mi taki dość... Yy, no połowa tego będzie syrop. Dobra, sprawdzamy poziom, żebym nie przesadziła. Okej. Dobra. Także teraz mieszamy wszystko. I już mi się tutaj robi coś, to wygląda jak dressing. <laughs> Tak porządnie trzeba wymieszać wszystkie składniki ze sobą, a później e, odstawiamy w chłodne miejsce na dwadzieścia cztery godziny i po dwudziestu czterech godzinach możemy już y, zażywać ten syrop. Jeżeli na przykład chcecie tylko y, dla odporności, jest, jesteście zdrowi, to jedną chyba łyżeczkę, jedną łyżeczkę, a jeżeli tak jak ja na przykład jesteście przeziębieni, potrzebujecie bardziej wzmocnić, e, wzmocnić tą e, odporność, to trzy łyżeczki na dzień. Ok, myślę, że już mam wszystko dobrze i dokładnie wymieszane. Słoiczek oczywiście zamykam i proszę, tak się prezentuje z bliska. No trochę tego syropu wyjdzie i powiem Wam, że y, dla takiego dużego słoika spokojnie mogłam zużyć dwie cytryny, więcej imbiru i praktycznie cały ten miód. Ale okej, tak na pierwszy raz, na początek może być, bo nie jestem pewna, ile taki domowy syrop można y, przetrzymywać, żeby mi się czasem nie zepsuł. Nie mogłam znaleźć y, żadnych takich informacji, ale myślę, że ta ilość spokojnie wystarczy. Każdy zdąży właśnie go skosztować, zanim w ogóle cokolwiek złego zacznie się z nim dziać. Ok, idę szukać chłodnego miejsca. A Gumiś w ten weekend ma zadanie bojowe. Będzie się zajmował właśnie kładzeniem mozaiki lustrzanej w naszej kuchni. To znaczy nie w całej, tylko wiecie, w tej części koło pieca, koło zlewu, no po prostu ta część pod meblami. I w zeszłym roku kupiłam taką mozaikę, która niedawno do mnie przyszła, lustrzana. No jest przepiękna. No ja mam trochę fioła na punkcie luster i pewne elementy lustrzane w moim domu po prostu wprowadzam, nie tylko w szafkach, ale również na ścianach, ale mocno się zastanawiałam, no popatrzcie, jak ona pięknie wygląda, ale yy, mocno się zastanawiałam właśnie nad mozaiką lub cegiełka lustrzana, bo również mi się podoba. Ale finalnie wybrałam mozaikę z białą fugą, naprawdę będzie świetnie, rewelacyjnie wyglądała. Mam nadzieję, że Gumiś nie spieprzy roboty, bo robi to pierwszy <laughs> raz, ale będzie miał pomocnika lub pomocników, to się jeszcze okaże. Długo czekałam na tą paczkę z Polski na kuriera, gdyż szukałam tego delikwenta. To nie jest, to jest klej z fugą. Zarówno służyć może jako zaprawa, ale również jako sama fuga lub fuga i zaprawa w jednym. Dlaczego zależało mi właśnie na tej marce Mapei? Ano dlatego, że ona jest taka typowa do płytek ceramicznych, jak i lustrzanych. Jak, jak będzie się właśnie zacierało tą fugę tutaj, zależało właśnie mi na... Właśnie, znowu właśnie nadużywam. Zależało mi na Takim produkcie, który mi tych luster tutaj nie zarysuje, no bo jednak wiecie, no to jest bardzo ważne, żeby ta mozaika lustrzana po prostu była wyfugowana, no idealnie, żadnych rys, żadnych takich drobnych, gdzieś, gdzieś tam skaz pokleju, bo to no jednak wszystko widać. Także Gumiś ma... Cześć Gumiś, właśnie Cię obgaduję. Ma bojowe zadanie na sobotę. Oczywiście efekty Wam pokażę. Co ty mi robisz, straszysz mnie? Dawno nie było Lukaska na vlogu i popatrzcie, jak urósł, jak mu włoski urosły. <laughs> On takie miny robi, bo ja włączyłam lampę błyskową. Tak, i on takie minki robi właśnie fajne, jak widzi yy, lampę błyskową i ostatnio odkryłyśmy z Dominiką, bo takie u nas słoneczko właśnie świeciło fajne. I te same minki zaczął robić, yy, jak yy, to słońce mu tak świeciło w oczka, jak... A, jak ślicznie, no pięknie! Zbliża się godzina osiemnasta i szkoda, że tego syropu nie można pić już teraz, bo y, czuję ogromną potrzebę coś wypicia, coś y, zażycia takiego, co mnie gdzieś tam postawi y, bardziej na nogi, bo nie tylko zaczynam kiepsko wyglądać, ale trochę mnie czuję, trochę mnie zaczyna rozbierać. Także mm, postanowiłam mm, działać i leję wannę pełną gorącej wody i do tej wanny sobie wsypię sól, którą właśnie serdecznie Wam polecam. Sól kupiłam z polecenia Sylwii z kanału Sylwia S, którą serdecznie pozdrawiam. To jest specjalistka od soli, ona wszystkie sole po prostu chyba ma przetestowane, jakie są tam dostępne na rynku w Anglii, bo mieszka w Anglii, a również ma przetestowane sole nasze polskie z Wieliczki. Podobno są bardzo fajne, bardzo rewelacyjne. Ja jeszcze nie miałam, ale na pewno przy okazji zakupię. A tymczasem poopowiadam Wam właśnie o tej soli z Radoxa. Jest to sól, która ma za zadanie detoksykujące, czyli jak tu piszę, ma dawać relaks, ma zmywać stres oraz oczyszczać umysł. I powiem Wam, że no, no jest rewelacyjna, bo to wszystko praktycznie czyni. Mamy zrelaksowane ciało, mamy yy, właśnie zrelaksowany umysł, a przede wszystkim pięknie pachnie. Ta nasza skóra jest taka fajna, taka mięciusia, także bardzo Wam serdecznie polecam tą sól. Również występuje w wersji niebieskiej i niebieską szczególnie polecam dla osób, które ćwiczą na siłowni, no nie tylko na siłowni, które po prostu ćwiczą i ich mięśnie często są przemęczone, dla osób, które mają zakwasy, yy, ponieważ ta niebieska wpływa kojąco właśnie na to zakwasy, kojąco na yy, przemęczone ćwiczeniami mięśnie. I drugi produkt, o którym chciałam powiedzieć, to jest produkt, którego zakupiłam zupełnie niedawno, dlatego że dwa tygodnie temu i również z polecenia, z polecenia Kingi z kanału The Emerald Eyes i to jest marka The Ordinary i zakupiłam kwas hialuronowy dwa procent z prowitaminą B pięć.
Eee, taka byłam sceptycznie nastawiona do, do tego produktu, ale tylko dlatego, że zobaczyłam, że ten yy, kwas jest taki gęstawy. Jak ja, ja wiem, Kinga mówiła o tym, że on jest taki gęstawy, ale jakoś mi to wyleciało z głowy, dopiero jak otworzyłam tą butelkę, mówię, o, o, gęsty kwas, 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 kwas. I ja się, wiecie, czego obawiałam? Ja może Wam tak zbliżę. O, to nie jest woda, to jest taki właśnie żelowa konsystencja. Yy, obawiałam się, że on po prostu będzie lepki, a ja nie cierpię lepkości na twarzy. Yy, I ogromnie się zdziwiłam, jak ten yy, kwas po prostu yy, okazał się zwyczajnym po prostu takim produktem, który nie tylko się fajnie rozprowadza, nie ma totalnie lepkości i fajnie się wchłania. Ta skóra jest nie tylko taka fajnie nawilżona, gładka, ale zauważyłam takie delikatne naprężenie po stosowaniu tego kwasu. I mam wielkie oczekiwania do tego produktu, bo mam nadzieję, że im więcej będę go używała, to tym będzie bardziej ta skóra gdzieś tam naprężona. Oczywiście ona się nie napręży tak sto procent i nie będzie dwadzieścia lat młodsza, ale że jakiś tam procent tego naprężenia i tej gładkości yy, nada. Yy, powiem Wam, że kwas jest o pojemności trzydzieści mililitrów, ale ja już wiem sto procent, bo patrzcie, używam od dwóch tygodni i ta, ta buteleczka była gdzieś dotąd, że to będzie produkt niezwykle wydajny. Tak, po dwóch tygodniach stosowania mogę śmiało powiedzieć, że na pewno starczy mi to, jak ja tu dwa tygodnie stosowałam, no to mi na ile jeszcze starczy? No popatrzcie się, na kilka miesięcy chyba, tak, tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż yy, teraz Wam nie powiem, nie, nie stosowałam na szyję, dlatego że na, na szyję stosuję taki specjalny krem, a chociaż no, właśnie zastanawiam się, dlaczego nie stosuję na szyję, bo przecież to jest, to jest yy, produkt, którego kładziemy przed kremem. Tu mam Prey, taki właśnie na dekolt i na szyję. Jeszcze żadnych tam efektów nie widziałam, także nic Wam nie powiem, ale też mam fajne serum. Ale gdzie ono jest? Poczekajcie, gdzieś tutaj będzie. Tylko ja oczywiście... O, jest! Kurczę na wierzchu. Yy, eCooking, marka eCooking i to jest zupełnie wodniste serum. Yy, I też takie dość wydajne. Tutaj mam dziesięć mililitrów yy, i powiem Wam, że bardzo fajnie wpływa na wchłanianie innych kosmetyków. Jak ja właśnie przed tym stosuję to, tak naprawdę mogę Wam całą pielęgnację pokazać, bo mam. Także co? Po kąpieli, po oczyszczaniu Omorowicza spryskał, spryskuję tonerem, następnie to serum z eCooking, kwas I aktualnie używam E H takiego kremu z witaminą C, który powoduje rozjaśnienie, który ma witaminę C i redukuje gdzieś tam oznaki takiego podkrążenia oraz redukuje gdzieś tam przebarwienia. Także taka jest moja pielęgnacja. No i oczywiście maseczki. Trzy razy w tygodniu stosuję maseczkę, maseczki w płacie. Albo już końcówkę mam, widzicie? Już mi się kończy właśnie ta maseczka arbuzowa i mam ją praktycznie na raz i będzie ona wykończona. Także cieszę się, bo ona naprawdę, no tej maseczki nie mogę Wam polecić. No szkoda Waszych pieniędzy, dlatego że no, nawilżenia w ogóle nie daje. Ta maseczka nie polecam. I następną maseczkę, którą... Czekajcie, bo muszę szufladę. Następną maseczkę, którą chcę przetestować, to właśnie też jest z Bielendy. No przetestuję, bo mam, ale powiem Wam, że gdybym kupiła tylko tą maseczkę, to już potem bym nie sięgła, nie sięgła, ale że mam, więc e, Juicy Jelly Mask i to jest galaretkowa maska z ananasem i witaminą C, odświeżająca. Także zobaczymy. Ładne. One, one się bardzo ładnie prezentują, no ale no to ładnie się prezentuje i, i no zobaczymy. Ja ją jeszcze nie skreślam, ale tą skreślam, także na pewno już jej więcej nie zakupię. A swoją drogą nie wiem, czy jest więcej jeszcze tych galaretkowatych maseczek, bo pamiętam, że chyba coś było. Ja wybrałam sobie dwa. No i jeszcze Wam pokażę peeling, jak już jestem przy tej mojej pielęgnacji tutaj, przy moich szufladach. Kiedyś w ogóle muszę Wam zrobić film o moich zapasach, bo mam tu całego Alexa, tego dużego postawionego i tu jest cała pielęgnacja. Yy, peelingującą maskę z kwasami. Kwas mlekowy, kwas salicylowy. Yy, calutką zużyłam. Praktycznie mogę powiedzieć, że o, coś tu się jeszcze zrobiło. Nie no, to mi starczy chyba na czoło tylko, ale jest rewelacyjna po prostu. Yy, to było tak, że ta maska, tak, czerwoność, jak ja w ogóle zmyłam tą maskę, to byłam czerwona jak burak. Wszyscy się pytali, Agnieszka, co ci się stało? A byłam przeokropnie czerwona. I podczas tej maski, ja miałam tą maskę na, nałożoną i w ogóle to są pierwsze moje kwasy, jakie w życiu robiłam. Czułam w ogóle, że to działa, że tam mnie coś szczypie, że tam mi coś się dzieje, także byłam zachwycona tym produktem, zwłaszcza, że nie pomyślałam, że kwasy są takie świetne. No, coś mi tu jakiś włos wlazł. No. I, i dzięki właśnie tej maseczce, nawet tu piszę no panic, nie panikuj, jeśli twoja skóra robi się czerwona, po prostu to działa. I po tej maseczce stosowałam oczywiście wszystkie nawilżające produkty, czyli olejki, nie olejki. Um, Jak jestem tutaj, to Wam pokażę właśnie z pestek Moreli z Wenus, który praktycznie mam na wykończeniu, bo tu jest końcówka. I w ogóle, no to był taki pierwszy peeling, który tak wygładzał i tak fajnie działał i ta skóra, tak po, po tym stosowaniu ja czułam, że po prostu ta skóra moja jest taka fresh, taka odświeżona, taka wyczyszczona, tak porządnie. I co, ja się oczywiście rozgadałam i może będę już kończyła na ten temat, dlatego że jak się rozgadam o dalszych jeszcze kosmetykach, bo tu mam ich pełno, akurat to tu co mam, tu co nie widzicie, no nie, ale kiedyś Wam pokażę, to po prostu to jest to, co ja stosuję tak na, na co dzień, a reszta siedzi sobie pochowana w szufladce. I co, ja się będę z Wami żegnała. Ja Wam ślicznie dziękuję ze swojej strony za obecność, życzę Wam przyjemnego dnia lub wieczoru, to zależy, kiedy oczywiście ten vlog oglądacie. I do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, pa pa!